Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam Państwa do poniedziałkowej analizy. Można by powiedzieć, że poniedziałek rozpoczyna się dla wszystkich na czerwono. Inwestorzy wypatrujący rajdu Świętego Mikołaja zarówno na indeksach, na giełdach, szukający tego zielonego koloru, mogą się mocno zawieść. Z rana dotarła, drodzy Państwo, do nas informacja dotycząca trzytygodniowego świątecznego lockdownu w Holandii. I to właśnie on zdeterminował dzisiejsze otwarcie indeksów mocno poniżej notowań z ubiegłego tygodnia. Można powiedzieć, że patrząc przez pryzmat tego, co się stało, większość indeksów jest w tym momencie tam, gdzie była przed rozpoczęciem jakichkolwiek rozmów Rezerwy Federalnej na temat przyspieszenia taperingu. Na ten moment DAX traci prawie 2,5%. Szczególnie mocno właśnie dostały po notowaniach europejskie indeksy. Można by powiedzieć, że poniżej 2% każdy się otworzył. Już ta sesja azjatycka była dosyć mieszana, indeksy pootwierały się i notowały się tam dosyć nisko. Bardzo podobnie wygląda to na ten moment, jeżeli chodzi o nasz europejski rynek. Patrząc przez pryzmat walut, również funt, który powinien de facto piąć się do góry na fali niewielkiej, ale jednak podwyżki i jedynej podwyżki jak na razie, patrząc przez pryzmat ostatnich posiedzeń banków, powinien piąć się trochę do góry, trochę się umacniać. Tymczasem większość walut, tych, które zdecydowanie mocniej absorbują ryzyko, po prostu zjeżdża do dołu. Więc jakby na to nie patrzeć, drodzy Państwo, dzisiaj kalendarz makroekonomiczny pokażę Państwu, nawet nie mamy za bardzo czego omawiać, jest pusty, to jest zaledwie ten skrawek informacji makroekonomicznych, także dzisiaj totalnie nie ma nic, co mogłoby te ruchy determinować, także rynki będą się w dużej mierze skupiały na sentymencie omikronowym. Jedynym plusem, drodzy Państwo, przyłączę się jeszcze raz do tej mapy, no plusem można powiedzieć w tym całym minusie w postaci Omikrona jest to, że zarówno Niemcy, jak i Wielka Brytania powiedziały, że żadnych lockdownów nie będzie, nie będzie żadnych lockdownów na święta. Nikt na to się nie zapowiada, tylko Holandia, można powiedzieć, że zrobiła tutaj taką niespodziankę w postaci tego, że ogłosiła świąteczny, aż trzytygodniowy lockdown. Stąd też rynki bardzo mocno się przeceniły w stronę awersji do ryzyka. Jedynym, tak jak wspomniałem, plusem jest to, że część jednak krajów europejskich wspomniała o tym, że tego lockdownu nie będzie. Mimo tego, że powiedziały to Niemcy, na razie nie wygląda na to, żeby to jakoś złagodziło tą sytuację. Na razie wszyscy fokusują się na tym, co zrobiła Holandia. No niemniej jednak tutaj też te całkiem dobre nastroje Zaburzone są, drodzy Państwo, ja tak sobie zerkam do tyłu, bo patrzę właśnie na wyceny instrumentów na Bloombergu, które teraz są na bieżąco. No nieistotne. Ważne jest również to, że plan infrastrukturalny Bidena również uległ mocnemu opóźnieniu. Jest to już kolejny raz, kiedy termin tego planu zostaje przesuwany. Jest to plan, który ma wspomóc, można powiedzieć, gospodarkę, nie tyle co wspomóc, ale dofinansować pewne sektory do jej dalszego rozwoju. Ten plan Bidena naprawdę się już długi czas ciągnie. Są tam zarówno pieniądze przeznaczone na sektory rozwoju infrastruktury drogowej, na medycynę, na edukację. No tam bardzo dużo pieniędzy jest podzielonych między te najbardziej potrzebujące sektory w USA. No i to opóźnienie, które wynika z racji niedogadania tego planu, nieprzegłosowania, coraz to nowych poprawek, opóźnień, przysporzyło na przykład Goldmanowi dodatkowego kłopotu w policzeniu nowego PKB, nowej prognozy PKB na pierwszy kwartał 2022 roku. I co ciekawe, przez te wszystkie przesunięcia, jak Goldman wyceniał w pierwszym kwartale 2022 roku PKB Stanów Zjednoczonych na 3%, tak, rewizja nastąpiła aż o 1% do dołu i na ten moment wyceniany jest PKB na około, ta prognoza, tak, projekcja PKB jest wyceniana na około 2%. Więc w poniedziałek bazujemy na takich nieprzyjemnych, niedźwiedzich nastrojach omikronowych z Holandii i planu Bidena, który na razie jest daleki od realizacji na ten moment, no z racji tych wielokrotnych przesunięć. Natomiast plusem tej całej sytuacji może być to, że tak jak wspomniałam, Niemcy i Wielka Brytania, czyli dwie tutaj lokalne, można powiedzieć, potęgi gospodarcze, ogłosiły to, że żadnego lockdownu przed świętami nie będzie. Jakby na to nie patrzeć, drodzy Państwo, można powiedzieć, że polityka fedowska raczej nie powinna sprzyjać rajdowi Świętego Mikołaja, no z racji tego, że przyspieszenie taperingu to jest przygotowanie sobie miejsca na podwyżki w 2022 roku, a to raczej dla akcji nie wróży nic dobrego. Niemniej jednak nie można tu patrzeć tylko tak wąskokątnie, teoretycznie, że nie wróży nic dobrego. Niemniej jednak potencjał do rajdu Świętego Mikołaja jeszcze na giełdach jest. No niemniej jednak zaburzony został dzisiaj przez Holandię. Jak Państwo widzą, jeżeli spojrzymy sobie na mapę, tu mamy akurat mapę spółek z S&P 500. Wszystkie praktycznie na czerwono, gdzieś wybiórcze spółki zachowały się na zielono, głównie Amazon i Tesla. No jednak nie jest to duży, że tak powiem, duży plus. Większość spółek notowania, drodzy Państwo, na czerwono, szczególnie mocno sektor bankowy do dołu, sektor technologiczny Tutaj mamy również media społecznościowe, również trochę do dołu. No i jedyne co, tak jak mówię, Amazon i Tesla całkiem, całkiem nieźle, bo jako jedne z nielicznych po prostu na plusie. Proszę pamiętać, drodzy Państwo, że ten sektor covidowy, sektor spółek technologicznych, który no tak na dobrą sprawę najwięcej zyskał na covidzie, jeśli chodzi o spółki, no i jest teraz dosyć ciekawym nadal sektorem. No i warto sobie pomyśleć, czy jeżeli te lockdowny nie będą dalej szły w stronę, drodzy Państwo, tego, że będą się pojawiały po prostu nowe, kolejne gdzieś tam ogłaszane przez kolejne państwa, czy znów nie pójść właśnie w stronę sektora technologicznego, sektora mediów społecznościowych przy najbliższym spadku notowań. No, na razie, jak Państwo widzą, może Państwo nie widzą, przy Bloombergu cały czas jest mowa o lockdownie w Holandii, o tym, że futuresy coraz niżej wyceniają indeksy. Także na ten moment, jeżeli już zaraz zobaczymy DAX-a, bo sobie to będziemy omawiać, jest on dokładnie otworzony luką spadkową poniżej 2,3%. Jak natomiast wyglądają rentowności? Rentowności również, drodzy Państwo, otworzyły się luką, niemniej jednak teraz odbijają. To odbicie na rentownościach może dać też lekki taki pierwszy sygnał do tego, by <clears throat> odbiły również indeksy. No na ten moment te rentowności szły praktycznie cały czas do dołu z racji tego, że inwestorzy raczej wyceniali <clears throat> na tym posiedzeniu fedowskim w tamtym tygodniu, że nic w zakresie stóp procentowych się po prostu nie zmieni. Zatem nie ma co się dziwić, że inwestorzy raczej nabywali obligacje niż je wyrzucali ze swojego portfela, no bo jeszcze na koniec roku jest ten potencjał do tego, żeby trochę się tam podziało. No i koniec roku, drodzy Państwo, to jest też ważna, bardzo ważna informacja, z którą pewnością Państwo wiedzą, to jest zawsze ten czwarty kwartał i druga połowa grudnia, to jest zawsze ten moment, kiedy spółki radzą sobie najlepiej. Zarówno w kwestiach publikacji, które oczywiście poznamy po nowym roku za czwarty kwartał, ale również jeżeli chodzi o same takie wyniki niefinansowe, które pokazują. Bardziej bym powiedziała, chwalą się wręcz tym, co zrobiły przez cały rok, bo zwykle te największe ruchy właśnie na spółkach są pod koniec czwartego kwartału, które wyceniają lepsze dane finansowe <clears throat> ukazane już w styczniu, więc być może takie, można by powiedzieć, jednokrotne przeceny na rynkach wywołane właśnie fundamentalnymi przesłankami covidowymi również mają spory wpływ. Kalendarza makroekonomicznego, jak wspomniałam, nie omawiamy, bo kompletnie nie ma w nim nic, natomiast spójrzmy sobie Na ten moment, jak to wszystko wygląda. Osłabiają nam się indeksy, osłabia nam się złoto, więc pytanie, drodzy Państwo, co absorbuje ryzyko? No z jednej strony można by powiedzieć, że dolar, zaraz sobie tego dolara znajdziemy. O, proszę bardzo, funt do dolara. Funt zjeżdża pomimo dobrych wycen, bardzo podobnie funt do jena. Wszystko, można powiedzieć, praktycznie pikuje w tym momencie do dołu. No, euro do dolara na razie notuje niewielkie odbicie, niemniej jednak ten bardzo duży ruch podażowy, który tu widzimy, raczej dzisiaj przy takich, drodzy Państwo, covidowych ruchach powinien być kontynuowany. Niemniej jednak nie zapominajmy, że przed nami jest jeszcze sesja w Stanach Zjednoczonych, a mamy praktycznie cały dzień na napływ lepszych informacji. Jeżeli będziemy zarzucani cały czas COVID-em, inwestorzy siłą rzeczy no, będą się pod to pozycjonować. Natomiast bardzo mało natomiast mówi się o tym, że zarówno w Niemczech, jak i w Wielkiej Brytanii nie ogłoszono tego lockdownu i się nie zapowiada, że będzie on ogłoszony. Na razie władze bardzo sceptycznie podchodzą do tego, żeby narzucać na społeczeństwo nowe restrykcje. Spójrzmy sobie na ropę. Ropa również powinna się dokładnie osłabić, no z racji tego, że te PMI nawet w Niemczech wyszły takie dosyć mizerne. Indeks IFO również wyszedł słaby, co mogło już na wstępie prognozować trochę problemów z łańcuchami dostaw. Lockdown również zaburzał, jak z pewnością Państwo pamiętają, tak, wiosnę 2020 roku zaburzał transport, także ropa również otworzyła się na ten moment luką spadkową i kontynuuje te spadki. Mamy na razie lekkie takie wybranie podaży z takiego kluczowego miejsca wsparcia, natomiast na ten moment, jak widzimy, tą ciemniejszą świecą następuje ponownie rewizja tychże notowań. USD CAD natomiast trochę do góry, widać, że na ten moment ryzyko nie idzie w złoto, a idzie bardziej w dolara i jena. Myślę, że możemy sobie to zobaczyć nawet na wycenie futuresów. No i widzimy, jak indeksy wszystkie tutaj praktycznie na czerwono. Jedynie jeżeli chodzi o surowce takie energetyczne, naturalny gaz <clears throat> trochę do przodu. No i patrzymy sobie głównie na waluty. Najmocniej oczywiście oberwał Australijczyk i Nowozelandczyk, z racji tego, że to są dwie waluty, które są najmocniejszymi walutami, jeżeli chodzi o absorbowanie ryzyka do siebie. Czyli można powiedzieć, że kiedy mamy ryzyko na giełdach, Australijczyk, Nowozelandczyk, to są bardzo ciekawe waluty z antypodów, które się silnie umacniają. No indeks WIX dzisiaj, ten indeks zmienności przewodzi notowaniom najsilniejszym notowaniom. No niemniej jednak, jak widzimy już tutaj, drodzy Państwo, do jena i trochę do dolara poszło tak na dobrą sprawę całe ryzyko. Dobrze to widać też po notowaniach złota. Złoto powinno, zaraz sprawdzimy, o dokładnie, powinno nam się trochę osłabiać z racji tego, że delikatnie odbiły rentowności. Złoto miało taki naprawdę fajny okres w tamtym tygodniu na posiedzeniach banków centralnych. Natomiast dzisiaj ulega większej rewizji no, z racji tych prokowidowych nastrojów. Także no, dzisiaj można powiedzieć, że ten dzień raczej będzie należał do lockdownu w Holandii. Niemniej jednak pocieszające może być to, że wtorki to są najczęstsze dni odwrócenia, więc jutro, tym bardziej, że trochę się podzieje w kalendarzu makroekonomicznym, może być już inaczej. Ta reakcja jest oczywiście prawidłowa, jest taka no, mocno alergiczna. Wiadomo, że gdyby lockdown został ogłoszony w USA, czy nawet w Niemczech, czy w większości państw strefy euro, ta reakcja byłaby większa. Dlatego wydaje mi się, że raczej dzisiaj powinna być lekka rewizja tych danych rzuconych na rynki. Przez to mamy tak silną reakcję, a nie inną, gdyż makroekonomicznych danych dzisiaj praktycznie w ogóle, drodzy Państwo, nie ma. No jak spojrzymy to na wszystkie indeksy, to można powiedzieć, że praktycznie wszystkie na ten moment notują swoje jakieś minima, no nie powiemy tygodniowe, ale poniedziałkowe. No widzimy, że praktycznie każde indeksy, jeszcze może US 500 dokładnie, każde praktycznie, drodzy Państwo, indeksy wyczyściły wzrosty przedfedowskie, więc liczmy na to, że sprawa lockdownu trochę gdzieś tam ucichnie nam. Jak Państwo widzą za mną, Bloomberg już notuje wszystko na czerwono. Tu akurat są indeksy zza oceanu, indeksy, drodzy Państwo, azjatyckie też, no, poniżej 2% ciężko ich wypatrywać. DAX 2,33 na minusie, francuski indeks 1,95, więc jest dosyć ciekawie, ale ja bym dzisiaj oczekiwała raczej rewizji na sesji, drodzy Państwo, bezpośrednio już amerykańskiej. Także no z braku tych danych makroekonomicznych, z braku ważnych wydarzeń mamy po prostu przereagowanie tylko i wyłącznie lockdownu w Holandii na rynkach. Także dzisiaj, drodzy Państwo, ostrożnie z tymi rynkami, bo mimo że te spadki są, one mogą być jutro kontynuowane. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie w ciągu dnia. Ja ze swojej strony dziękuję serdecznie za udział w przeglądzie poniedziałkowym rynku i zapraszam do jutrzejszej analizy.